Wraz z partnerami zorganizowaliśmy tutaj dzisiaj Pilski Piknik Bezpieczeństwa, czyli taka, taką imprezę, takie wydarzenie, które ma skupić młodych ludzi chcących, chcących poznać tajniki udzielania pierwszej pomocy, ale także zasad bezpieczeństwa w, we wszelkich sferach naszego życia. Zaprosiliśmy jedenaście szkół e, który, z terenu powiatu pilskiego. Przez lata temat pierwszej pomocy był traktowany po macoszemu. Teraz mamy bardzo ciekawe rozwiązania techniczne, mamy manekiny, wskazują, jak głęboko uciskamy, jak należy to robić prawidłowo.
Trzydzieści.
trzydzieści? trzydzieści chyba.
trzydzieści ile wdechów?
Dwa.
Um, dwa przynajmniej na dziesięć sekund.
Strach w trakcie wypadku wynika najczęściej z tego, że nie wiemy, co mamy zrobić. Czyli znowu są braki w edukacji i dlatego blokuje nas ten brak wiedzy, brak umiejętności.
Warto pomagać i pewnie bym podeszła, pomogła, nawet może jakby już ktoś robił resuscytację, to bym zadzwoniła na karetkę, coś pomogła, a nie przeszła i obojętnie, tylko że a nie widzę, nie patrzę.
A wy byście pomogły, czy raczej nie?
Raczej tak, bo pewnie naokoło by było i tak dużo ludzi, to byśmy poprosili o jakąś pomoc, nawet jeśli ktoś by nie umiał jakiejś rzeczy, to może druga osoba by to potrafiła.
Młode osoby rzeczywiście to są te osoby, które nas będą ratowały, gdy my już będziemy upadać na ulicach.
Warto.
Zamknijcie ich klatki piersiowe.
Bo polecam.